Witamy was w
A tutaj można zrobić nowe opony, te lepsze.
Potrzebujemy masę miodu. Potrzebujemy 18 miodu, ja mam 3. A i witamy was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmujemy się farmą, bo nagrywaliśmy odcinek i się obraz nie nagrał normalnie, nie wytrzymałem. I stworzyliśmy tą oto piłę i nowy silnik. I na razie tak to wygląda. Tomek chce się zająć teraz farmą, więc się nią zajmiemy. Bo co chwilę umieramy z głodu lub z czegokolwiek.
A mi już się kończy, Piotrek, głód. Jedzenie.
No, dobiegniesz. Magazyn jeszcze musimy dokończyć.
Piotrek, chodź.
Sadzimy pomidory?
Tak. I marchewki.
Masz pomidorki, bo wiem, że lubisz.
Piotrek, zbieram wodę i podlewam.
To...
Piotrek, to możesz podlewać?
Dobra, mamy 20 minut, okej, jest łatwo.
Jest 19 minut.
No dalej 20, bo jeszcze są 50 sekund. Napiszcie, czy chcecie Minecrafta. Czy tam Robloxa jeszcze, czy tam jeszcze jakieś inne gierki i pamiętajcie o subie, łapce.
Piotrek, jutro jak się to zrobi, to będzie co robimy, Piotrek?
Co?
Nagrywamy Roblox. Dobra? Nie?
No możemy, no musimy znaleźć coś, co obydwojga nie graliśmy.
Piotrek, umieram z głodu.
Słyszę. Słyszę te u, u.
Umieram, Piotrek, z głodu.
Okej.
Jakbym
No i co, no i co, no i już zrobiliśmy tą farmę.
Piotrek.
To zobacz, co potrzebujemy na opony, a ja idę popatrzeć za miodem.
A kaj się znajdują miód?
Miód na skałach najczęściej.
Dlaczego tylko 3 pomidory dostały odżywkę?
Bo miałem tylko 3 odżywki.
Piotrek, za chwilę zginę.
Chcesz jeszcze coś wiedzieć?
Piotrek, popilnuj tylko mojego worka, by nie odpłynął.
A ja już poszedłem.
Piotrek,
Ja już poszedłem na wyprawę.
tam niedaleko widzę od tych
Tomek, chodź do mnie.
robotów budynek.
Chodź do mnie, chodź do mnie. Znalazłem jakieś zielone kominy.
Co?
Znalazłem jakieś zielone kominy. Chodź do mnie.
Kaj.
A widzisz mój nick?
No.
To kieruj się w jego stronę.
Zginąłem
Od czego?
ze głodu.
A.
Przed chwilą mi się tekstury nie władowały.
A. To ciekawie. Mam zaś już 39 metalu.
Ile?
39 metalu.
Skąd tak dużo?
Ale umieram. I jeszcze bocik.
Umierasz. Kaj są te zielone kominy?
Chodź w stronę mojego niku. Chodź tu.
Czekaj, tylko moje rzeczy wezmę.
Ja też już tam muszę iść.
Piotrek. I chciałbym ci ubić krówkę.
Co?
Ale ci nie ubiję krówki.
Bo nie ma krówki. <laughs>
A znalazłem krówkę.
A ja wbiegłem w kukurydzę.
Kaj ty.
Zginąłem, już tam biegnę.
Piotrek!
No.
Nie, przegapiłeś coś.
Co?
Skrzynkę. Dobra, dobra. Ej, mam buraki dwa.
Tam?
Mam dwa buraki.
Idziesz w stronę mojego niku?
Kaj twój nick. Idę.
Ja na razie idę po moje itemy.
Piotrek, kaj są te zielone kominy?
O, ja jestem przy nich. Idziesz?
Idę.
I znalazłem kolejnego bota. No już czwarty, już piąty na tym odcinku, no Boże.
Wiem czemu. Bo nie ta Lego tam naszej farmy.
Tomek za tobą.
Co? Jopie, skąd? Bo to już szósty na tym odcinku.
No. Ja już mam zaś 69 metalu.
Następny bot.
Chodź, sprawdzamy, co to jest.
To miał być odcinek o farmie.
Trudno, zrobiliśmy farmę, no to teraz przygoda.
14 minut tam zostało.
Nie wchodź do tej czerwonej wody.
Czemu?
Bo ci to zada 10 HP.
Ile?
10.
10?
Tak. Chodź. Idziesz?
Piotrek, chodź, ja idę do farmy.
No to idź tam. A ja chyba znalazłem las z węglem.
Dobra.
Chwila, mama woła. Tak? Już biegnę.
Sieman.
Mama się pytała, czy jest przy mnie pies.
Co?
Mama się mnie pytała, czy jest przy mnie pies.
A.
Ty, znalazłem tą ruinę, co na początku była.
A czyli wróciłeś na początek.
Nie. I tu trzy roboty są.
Trzy?
Tak, chodź, bo ja umieram.
U mnie jeden metal. Metal.
No, a u mnie trzy te. Dwa rozwaliłem, chodź.
Pomóż mi. U mnie metal.
U mnie dwa metale. Już padły. I mam bardzo mało życia.
Idę do ciebie.
Chodź, bo ja umieram z braku picia. Nie żyję. Idź tam, bo tam jest tam. Wiesz, kaj to jest?
O, następne wiadro mam.
Ta ja już biegnę. Leć tam, bo tam leży jeszcze metal. I tam jest ziemia i odżywka.
Tak jak na początku było.
Jesteś tam?
Idę jeszcze.
Ja już biegnę. Ja już tam padłem z braku tego picia. Mam miód, mam miód, mam miód.
O, mam, Piotrek, dwie rzeczy w skrzyni takiej były. O, widzę twój plecak.
Nie bierz nic stamtąd. Mam miód i mamy miodu już na dwa koła.
Piotrek, mam jedną ziemię, trzy odżywki, trzy buraki.
Dobra. Tomek, mamy miodu już na dwa koła.
Nowe.
No na nowe koła. Mamy już dwa miodu. Nie dwa miodu, tylko dwa nowe koła.
Piotrek, ginę.
Ta? Z czego?
I zginąłem. Z czego?
Od czego?
Z jedzenia i bez
A mówili, że masz te buraki.
buraki. Ale patrz, chodziło mi o nasiona buraku.
A powiedziałeś normalnie.
To nie wiesz, o które mi chodziło buraki. O nasiona.
Powiedziałeś po prostu buraki.
Ale mi się pomyliło, a to były nasiona.
Ile ubić?
Kolejny bot.
Piotrek, idę ci ubić krówkę.
Idziesz, bo tu kolejnego bota znalazłem.
A jak ja tam byłem, to nie było. Ja ubijam ci, Piotrek, krowę.
A ty już weszłeś tam na górę? A widzę cię, twój worek.
Ubiłem ci krowę. Słyszałeś?
Co to? A, mam 7 szkła. Zniosę twój worek na dół.
Co?
Zniosę twój worek na dół, żebyś miał łatwiej do niego.
Dzięki, bracie. Już do tego spłononego lasu jestem blisko. I weszłem.
Chodź, bo bliżej już go nie dam. Tego worka. Albo dam?
Widzę cię.
No, to ja jestem tu.
Nie musisz już. Przyszłem.
Masz. <laughs> Zbieraj też ten węgiel.
Piotrek, idę do góry.
Ty tam nic nie ma, ja już tam byłem.
Coś. A nie, na samą górę.
No tam byłem.
Na samej górze?
A ile to ma pięter? Bo ja byłem na jeden wyżej nad tym, co ty byłeś. Nie wiem, czy to była sama gra. A, ja tu nie przechodziłem.
No.
Kucnij. No i tu nic nie ma. Ała! Kolejny dzwoni.
A jest. Puste.
No ja tu byłem.
Jeszcze można dalej.
Ty wiesz, że chodzisz w kółko. Chodź. Zostało 7 minut.
Idę do ciebie.
Już
Wcale nie spadłem z budynku.
myślałem, że nie żyjesz.
Piotrek, zebrałem ciutkę węgla.
Dobra. Ja mam te 13 plastrów miodu. To mamy dwa kółka.
Ile mamy?
13 plastrów.
A na jedno kółko ile trzeba?
6.
Ile masz węgla?
Węgla 18.
6. Piotrek, popilnujmy teraz farmy.
No spoko, tylko że ja zaś umieram. I, O, U, I, U, U, U. Urosło coś? Proszę, jeden pomidorek. Urosł pomidorek.
Jest pod wodą coś? Urosło coś?
Tak.
Tak?
No. Żyję!
Płynę.
Ja idę jeszcze popatrzeć za miodem.
Piotrek, idę podlać roślinki. O, Piotrek, coś ci pokazać, co wypadło z takiej jednej skrzynki?
No. Co?
O, pomidorek.
Wiem, ja sobie wziąłem dwa, bo jeden to już zjadłem, bo umierałem już.
Piotrek, pokazać, co z jednej skrzynki mi wypadło? To minąłeś?
Poczekaj. Brakuje mi jednego plastra miodu.
Do trzeciego.
Ta, koła. Mam miód!
A ja widzę plaster.
Mam miód, mam miód, mam miód!
Ja też mam.
No, mam full miodu.
O, ale otwarty miód.
A, akurat tu byłem. Siema, tam jest miód. A ja już nie mam miejsca.
Stać się na 3 koła?
Tak.
Nowe?
Tak, ale weź tam jeszcze tamten miód, bo zapas zawsze potrzebny, co nie?
Tam nie było.
Jest tam jeszcze miód do rozwalenia.
Kaj.
Tam dalej był.
Tam Kaj byłem?
No, tamka ja byłem.
Tam Kaj ty byłeś?
Ta.
Skąd mam wiedzieć, Kaj ty byłeś?
Tomek, ja sam napędziłem tą piłę i mnie zaatakowała. Kurde, silne to. Dobra. Odłożę sobie tu te nasionka pomidorka.
Mam miód, jeden. Jeszcze jeden ul znalazłem.
No. No to musisz go rozbić.
Rozbiłem.
Mówiłem ci, że tam to jest.
3 minuty zostały.
A ja umieram z głodu.
A ty co nie za...
Ale dobrze, że mam pomidorka. Już Piotrek nie ginę.
A ja sam się zabijam.
Co?
Nic.
Sam się zabijasz?
Tomek! Na następne musisz zasadzić pomidorki i buraczki. Nie buraczki, tylko marchewki.
Dobra. Jeszcze marchewki.
Masz ziemię? Dodatkową.
Ja mam marchewki.
Daj ziemię.
Co?
Ziemię daj.
Dobra.
Daj. I tu dostaw. To tyle?
Idę po wodę.
I to tyle miałeś ziemi?
Co?
I to tyle miałeś ziemi?
No. Tylko jedną.
No myślałam, że więcej. Widać, że prawdziwy farmer to i pomidory duże.
Masz ziemię?
Nie.
Piotrek?
Nie, ja nie mam ziemi, ja mam kryzys.
Posadzić pomidorki?
Nie, teraz jeszcze nie. Dopiero po ataku zasadzę.
Marchewki posadzę.
Po ataku.
Marchewki tak?
Dwa rządki pomidorków i reszta te marchewki. Tomek, tu będą marchewki.
Piotrek, Piotrek, Piotrek.
Co?
Marchewki posadzić?
Ale to po ataku, okej? Bo jeszcze je zniszczą i będzie problem.
Piotrek, zasadzić marchewki?
Teraz jeszcze nie, po ataku.
Jak wszystko zebrasz?
Tak, jak wszystko będzie zebrane,
Piotrek, będę mógł też wszystko zebrać. Bo prawie jeszcze za chwilę umieram z głodu.
ja biorę chociaż jeden rządek.
Jeszcze nie umieram, ale za chwilę tak.
To ja chcę tu te dwa i jeden ten rządek.
Dobra, tylko do ciebie jeden.
Jeden rządek i tu te dwa pomidorki.
Piotrek, za chwilę atakują naszą farmę.
No.
No, 40 sekund.
A jeszcze nic nie... Piotrek, musimy chyba się pożegnać z farmą.
Dlaczego? A my ją obronimy!
Co?
My ją obronimy! Ała! Dobra, nie bij, bo jeszcze coś zniszczy.
Masz ten sam plecak?
Tak.
Piotrek, to lepiej wygląda.
Ja.
Ja. Powiedzieć czemu ja? <laughs> Gaj te wody!
Idą. Widzę jednego małego bocika.
Woda jest potrzebna, by je ogłuszyć.
Idzie kolejny. Chodź, idzie kolejny. A ja umieram. Z głodu.
Plup. I to ty... Piotrek, za tobą! Niszczę farmę!
Niszczę jednego pomidorka.
Co?
Moje pomidorki.
Zasadzić jeden...
Tomek, tam masz pomidorka, tam masz pomidorka.
Umieram.
Zjedz pomidorka.
Muszę zjeść. Co?
Musisz zjeść pomidorka.
Posadzić pomidorki. Daj mi coś zebrać. Mam jednego.
Ale ci nie chcę. Dobra. Dał zasad.
Wiadro. U marchewki.
Weź se to. Te pomidory.
Dzięki. I mogę te ostatnie dwa?
Ja jednego biorę. A ile masz pomidorów? Nie, tu nie!
Jeszcze dwa miejsca, dobra?
Nie, Tomek, popatrz, ile mamy. Tam miały być pomidorki na... Tomek, na tym... Tu miały być pomidorki.
Pomidorki.
Chodź, Piotrek. Jemy. Ile masz wiaderek?
Jedno.
3.
Chyba jedno mi ukradłeś. Dasz mi jedno?
Właśnie podlewam. Siup. Siup. O, główka. Piotrek.
No.
Tam na niektórych odżywkę.
Dobra. Daj na pomidorki i na marchewę.
Na czym mam, Piotrek, dać odżywkę?
A ile masz?
3.
Dwie marchewki, jeden pomidorek.
Dobra, 2 marchewki, 1 pomidorek.
Tak. Chodź, Tomek.
Tak, Piotrek, miało być?
Tomek, wskakuj. Jedziemy na koniec odcinka. No to co, widzowie? My wam dziękujemy. No i elo. Pamiętajcie o subskrypcji.
Elo.